Szanowni Państwo, w świetle wydarzeń, które miały ostatnio miejsce w Rybniku, a dotyczących sprawy Adama F., pragnę Państwa serdecznie przywitać, a jednocześnie przekazać informacje dotyczące śledztwa, jakie przeprowadziła nasza centrala. Zanim to jednak nastąpi, pragnę serdecznie podziękować Januszowi Rzymankowi za udostępnienie studia. Oto dowód pierwszy w przedmiotowej sprawie, czyli teczka znaleziona przez zawleczkowego zbieracza. Okazała się pracą plastyczną, tak zwaną wycinanko-wyklejanką wykonaną przez uczennicę Amelkę K. na gazetkę szkolną Rybnik Lubię to.
Amelia, co robisz?
Wyklejankę.
A dlaczego tu ściśle tajne napisałaś?
Żeby zrobić pani niespodziankę.
Taśma z brutalną sceną przesłuchania jest niczym innym jak fragmentem niedokończonego filmu reklamowego znanej rybnickiej ciastkarni Adama Faworka. W założeniu film ten miał reklamować najnowszy wyrób ciastkarni torcik czar teściowej.
Akcja!
Tylko nie czar teściowej!
Dobrze, jeszcze raz. Akcja!
Tylko nie czar teściowej!
Sfilmowane kamerą monitoringu miejskiego tajemnicze spotkanie na parkingu było przekazaniem materiałów promocyjnych jednego z ugrupowań lokalnych. Ze względu na napięte terminy spotkanie musiało się odbyć w nocy, a oto zawartość jednej z teczek. Fragment rozmowy pomiędzy kobietą a mężczyzną, nagrany i przekazany przez agencję detektywistyczną Top Pluskwa, jest materiałem dowodowym w sprawie cywilnej dotyczącej zdrady małżeńskiej.
Halo? A, to ty, kochanie.
Powiedział coś?
Tatuś dzwonił. Tak. No. I powiedział, że przyjeżdża jutro. Tak.
To zaczynamy sprzątać brudy.
Kupiłem dobry środek do czyszczenia podłóg.
A kim? Okazał się podejrzany, obwieszony kiełbasami osobnik fotografujący obiekty użyteczności publicznej.
Jestem krzaczek, jestem krzaczek!
Tego właśnie jeszcze nie wiemy. Szanowni Państwo, w świetle przeprowadzonych materiałów dowodowych możemy autorytatywnie stwierdzić, że mieszkańcy Rybnika mogą się czuć bezpiecznie, a rzekome afery okazały się mistyfikacją.